Siemaneczko, z tej strony SynPanaSmokaa i dzisiaj przeprowadzimy sobie wywiad z uczestnikami Skyblockowego Mordoru. Jako pierwszy będzie Egnex Open.
Dzień dobry, witam was wszystkich.
Tak, no to może przejdźmy do pytań. Pierwsze pytanie. Co skłoniło Cię do grania na tym serwerze?
No ja myślę, że może tak wspólna zabawa z, no nie wiem, do kolegami i współpraca wspaniała, tak.
Dobrze, no to drugie pytanie. Na ile oceniasz swoją kreatywność na tym serwerze?
No nie wiem, ja myślę, że tak, no może na 5.
Dobrze. Ile rzeczy stworzyłeś na tym serwie?
Pomyślmy, może tak 3, mogę je wymienić nawet, może tak, powiększyłem wyspę, chociaż to może nie być zaliczone do budowli, ale dobra. Nieskończone źródełko i kiedyś dawną drzewkarnię. To już nie ma.
Dobrze. Egnex Openowi już podziękujemy.
Dziękuję.
Dobra, witam Was po krótkiej przerwie reklamowej i witamy drugiego uczestnika naszego programu. PMP.
Tak, dzień dobry.
Dobrze, no to może polecimy z pytaniami. Jaka rzecz podoba Ci się najbardziej na tym serwerze?
Nie wiem. Ten serwer, że jest bardzo fajny, że można tutaj się rozbudowywać i że jest takie przetrwanie.
Okej. Drugie pytanie. Co najbardziej przestraszyło Cię tutaj na Skyblockowym Mordorze?
O Boże, co mnie przestraszyło. No mało rzeczy. Chyba nic na razie.
A wymień jedną, chociaż taką małą.
Nie wiem, creeper, który z dachu mi zeskoczył i wybuchnął.
Dobrze. No i ostatnie pytanie. Z jaką najcenniejszą rzeczą zginęłaś do tej pory?
Z diaksami.
Dobrze, dziękujemy.
Przez jednego z członków.
Dobrze, dziękujemy. Okej, witamy Was po krótkim vlogu reklamowym i kolejnym gościem jest...
Fajak007.
Dobra. No to może przejdźmy do pytań. Pierwsze pytanie. Co najbardziej zaskoczyło Cię na tym serwerze?
Zaskoczyło mnie, że nie jestem tu adminem.
Dobrze. Od kiedy masz zaszczyt grać w Minecrafta?
Gram od wersji moim zdaniem najlepszej z całego Minecrafta, czyli 1.7.3 beta. I to myślę, że będzie tak z 2-3 lata.
Okej. Czy chcesz, żeby w Minecrafcie dodawali mody razem z update'em?
No, na przykład takie jak Mo Creatures, czy coś w tym stylu to mogłyby być, a nie takie Too Many Items, jakieś potworki w ogóle, hardkory, że raz cię walną i dedasz.
Dobra, ale proszę nie biegać po studiu, tylko usiąść spokojnie na pupci. Okej, no to chyba już dziękujemy panu Fajakowi. Proszę zejść, proszę wyjść. Dobrze.